Siema, wybrałem się do Łodzi z okazji trzysetnego odcinka na moim kanale, jest odcinek specjalny. Droga była długa i nudna, stałem ciągle w korku i wymyślałem hasła, na przykład wybierz się do Łodzi, tam wszystko wychodzi, albo Łódź kochaj, albo rzuć, albo Widzew smaży frytki na oleju transformatorowym. W każdym razie jest Łódź, są koleje, jest odcinek specjalny, zapraszam. This is the Trabant and this is the Maluch. To jest identyczny maluch, jakiego Tom Hanks dostał w prezencie od Polaków, coś tam, coś tam. A to jest Trabant po świetnym, bardzo udanym remoncie i ponieważ są to auta w idealnym stanie, bardzo dobre, znakomite, fantastycznie utrzymane lub wyremontowane, to postanowiłem, że porównam je ze sobą w taki nieporadny sposób i odpowiem na to nurtujące pytanie, czy Maluch był lepszy od Trabanta, a czy Trabant był lepszy od Malucha. Odpowiedź brzmi tak. Jak wiadomo, Maluch i Trabant były w czasach P R L-u najtańszymi samochodami, najbardziej dostępnymi. I jeżeli ktoś swoją przygodę z motoryzacją, uwielbiam to wyrażenie, przygoda z motoryzacją, zaczynał w tamtych czasach, to właśnie zaczynał przeważnie od Trabanta albo od Malucha, jeżeli chodziło o samochody nowe, bo w sumie używanych nie było za bardzo w tamtych czasach. No i to są auta z bardzo podobnych lat, bo to jest Maluch z początku lat osiemdziesiątych, a to jest Trabant z końca lat siedemdziesiątych, więc one tak naprawdę na rynku realnie ze sobą rywalizowały i Polacy, je, Polacy i Polki je kupowali. No i tak, porównam je ze sobą w trzech kategoriach. Pierwsza to będzie użyteczność, praktyczność i tak dalej, czyli tam wnętrze, jak to wszystko jest w środku urządzone. Drugie to jest silnik i układ napędowy, a trzecie to jest jak to jeździ. Więc zaczynamy sobie od użyteczności. Trabant z jednej strony wydaje się być nowoczesny, no bo w Trabancie silnik jest ułożony poprzecznie z przodu, napędza przednie koła, jak we współczesnym samochodzie, co by kazało sądzić, że reszta samochodu jest po prostu wykorzystana słusznie na, słusznie na część pasażerską i bagażową. Tak do końca nie jest. Chodzi o to, że Trabant swoją konstrukcją sięga lat pięćdziesiątych. To jest taki samochód mocno powojenny, to jest rozwinięcie A W Z P siedemdziesiąt, Trabanta sześćset P pięćdziesiąt, to jest sześćset jeden już taka nieco schyłkowa, gdzie oni w sumie niewiele zmienili i w związku z tym ten samochód, chociaż wydawałoby się, że jest rozsądnie zaplanowany, jest przeraźliwie ciasny. No ale z drugiej strony Maluch jest też samochodem sięgającym konstrukcyjnie lat pięćdziesiątych, a dokładnie roku pięćdziesiątego siódmego, ponieważ jest w prostej linii rozwinięciem modelu pięćset Nuova Cinquecento, tego pierwszego z silnikiem z tyłu. E, przez co Włosi musieli cały tył tego samochodu zostawić na przedział napędowy i z przodu właściwie już nie zostało miejsca na bagażnik, e, ale za to udało im się wygospodarować o wiele większe wnętrze i o wiele lepiej zaprojektowane. I teraz uwaga, będę teraz siadał za kierownicę do Trabanta i do Malucha i pokażę Wam, na czym polega problem. Zaczniemy sobie od wsiadania do Trabanta. Wsiadanie do Trabanta jak czytanie z księgi e, Koryntian, nieważne. Ważne, że Trabant ma kompletnie, całkowicie płaską podłogę w przedniej części, tylko że ta podłoga jest wysoko. I teraz jak wsiadam do Trabanta, to fotel się przesuwa dosyć blisko do tyłu Żeby zająć w nim miejsce, to muszę strasznie się namęczyć tutaj z nogami. Nie bardzo jest co z nimi zrobić. Zobaczcie. Jak siedzę w Trabancie, to pedały są bardzo szeroko rozstawione. Niesamowicie wręcz szeroko to jest sprzęgło, hamulec i gaz. I gaz się właściwie znajduje na środku samochodu, więc prowadzę Trabanta mając kolano w prawą stronę, prawe, a żeby naciskać sprzęgło, muszę mieć kolano w lewo. Owszem, może ja jestem duży, może mam dużo wzrostu, może coś tego typu. No ale jednak pozycja za kierownicą w Trabancie, ta z rozłożonymi nogami, taki manspreading, jest naprawdę słaba. Zobaczmy teraz maluszka. Teraz będzie wsiadane do malucha i pokażę wam, na czym polega różnica. Tam jest osa na oparciu, muszę ją wygonić. Akurat taki problem, że osa jest w środku, no ale dobrze, nieważne. Wsiadam do malucha i spójrzcie, tutaj pozycja za kierownicą jest kompletnie inna. Grudź przednia jest odsunięta o wiele dalej. Fotele są o wiele niżej. Wsiadam normalnie, nogi przekładam pod kierownicą i siedzę w przyjemnej, naturalnej pozycji. Owszem, pedały są strasznie blisko siebie i powstaje oczywiście problem taki, że mi się blokuje noga między e, kierownicą a dźwignią biegów, którego to problemu nie ma w Trabancie, bo tam jest dźwignia biegów przy kierownicy. Więc optimum byłoby, gdyby tutaj nie było tej dźwigni, tylko byłaby tutaj i wtedy byłoby idealnie. No a póki co, no to jest jak jest. W maluchu też jest dość niewygodnie, tylko niewygodnie w inny sposób niż w Trabancie. Teraz będzie siadanie za samym sobą w samochodzie niemieckim marki Trabant. E, to może być ciekawe. Jeżeli chodzi o porównywanie użyteczności, no to oczywiście trzeba zajrzeć, pokazać, proszę pokazać tutaj tę, tę e, całkowicie płaską podłogę z tyłu. O, dziękuję. I teraz ja będę siadał, uwaga. Drzwi są dosyć krótkie, o wiele krótsze niż w samochodzie Fiat sto dwadzieścia sześć P. Także wsiadanie do tyłu, do Trabanta jest dosyć utrudnione. Tutaj muszę nogę przełożyć jakoś to. O! Zamknąć tutaj. E, przepraszam, muszę tutaj zamknąć, tak? No. I teraz to jest ciekawe, bo ja siedziałem już w Trabancie jeden jeden z tyłu, kiedy robiłem film z Trabantem jeden jeden i z Patrykiem Mikiciukiem, to link do niego jest. I tam było beznadziejnie. A tutaj to jest Trabant dwusuwowy, czyli niby taki sam, ale tu jest całkiem wygodnie. Tutaj jest zadziwiająco wygodnie, tu jest dużo miejsca na głowę. Może nie ma dużo miejsca na nogi, ale w tym aucie da się jechać z tyłu. Jestem tym zaskoczony, bo sądziłem, że będę disował Trabanta ostro. W takim razie chodźmy siadać za samym sobą w maluszku. Dobrze, teraz siadanie do malucha. Maluch się różni od Trabanta tym, że o ile w Trabancie kładzie się tylko oparcie, o tyle w maluchu po naciśnięciu tego guzika, który zresztą można nacisnąć sobie nogą, ja często robiłem tak, jak miałem malucha po prostu w ten sposób, podnosi się cały fotel i to jest duża zaleta. Drzwi są dłuższe, więc łatwiej się wmanewrować tak, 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 tak. O i tak.
I w ten sposób. Teraz pozostaje mi tylko zamknąć ten fotel i sprawdzić, jaka jest sytuacja. Sytuacja jest taka, że się go zamknąć nie da, ponieważ jest po prostu na to za mało miejsca. I kiedy chciałbym siedzieć sam ze sobą w maluchu, to musiałbym siedzieć w takiej pozycji. Nie mam tutaj ani miejsca na głowę, ani tu nie mam miejsca na nogi. E, ta pozycja jest tragiczna. E, I to jest tak w maluchu, że z przodu siedzi się wygodnie, jest dużo miejsca na nogi, bo ta gruć jest daleko, ale z tyłu jest katastrofalnie źle, więc maluch jest tak naprawdę autem dwuosobowym, a Trabant jest autem czteroosobowym, przy czym te osoby wszystkie odczuwają inny rodzaj cierpienia. Jak na razie po dwóch konkurencjach, czyli miejscu z przodu, miejscu z tyłu, mamy remis, bo wygrał maluch miejscem z przodu i wygrał Trabant miejscem z tyłu. Teraz czas na deskę rozdzielczą i na ergonomię jej używania. Spojrzymy sobie tutaj, jak to wygląda w Trabancie. To już jest deska troszkę nowocześniejszego rodzaju, akurat kierownica jest zmieniona też na nowocześniejszą. No i deska jest brutalnie prosta i jest też o tyle ciekawe, że ma pod spodem całą wielką półkę na rzeczy, co jest dużym plusem, a minusem jest bardzo mała przednia szyba, przez którą niewiele widać i niezbyt wygodne w obsłudze te obrotowe pokrętła, które się z czasem wyrabiają i się kręcą bezsensownie zamiast coś robić. Również niezbyt wygodna w obsłudze jest klamka wewnętrzna, którą trzeba mocno ciągnąć w ten sposób, żeby się wydostać z samochodu. E, także deska w Trabancie nie za bardzo ma przewidziane miejsce na radio. Niby tu jest miejsce na radio, ale ono jest trochę za małe i się radio nie mieści w tym miejscu, jest za wąskie, bez sensu. No ale za tę półkę to ma jednak mocny, mocny plus. Chodźmy do malucha. Maluch ma to wszystko zaprojektowane o wiele ładniej. No widać, że Włosi się po prostu postarali, że jak Włosi coś robią, to jest wtedy po prostu ładnie. Tu jest akurat miejsce na radyjko, ale w tym miejscu radyjka nie ma. E, opcjonalnie była stosowana tutaj taka półeczka dodatkowa na rzeczy i często z głośnikiem. Tutaj są nawiewy centralne, których w Trabancie nie ma i jest dodatkowe korytko w tym miejscu na jakieś małe, drobne rzeczy. No i jest ładny prędkościomierz z ładnym wskaźnikiem poziomu paliwa, którego w Trabancie nie ma, ponieważ w Trabancie poziom paliwa mierzy się pod maską. Żeby sprawdzić, ile jest paliwa, trzeba się zatrzymać, otworzyć w Trabancie maskę. Ona się wtedy sama nam tutaj zablokuje za pomocą tego. Odkręcić bak, który się znajduje pod maską, zajrzeć do niego albo włożyć do niego taki miernik plastikowy, którego akurat tutaj w tym momencie nie mam. I tym sposobem się dowiadujemy, ile jest w samochodzie paliwa. Dlatego też Maluch wygrywa tę konkurencję. Teraz jeżeli chodzi o silniki. Oba mają dwa cylindry. Maluch ma chłodzenie powietrzem i Trabant ma chłodzenie powietrzem. Ale Maluch ma cztery suwy, a Trabant ma dwa.
E, mimo to, chociaż wydawałoby się, że silniki dwusuwowe osiągają więcej mocy przy tych samych obrotach, no bo przecież jest więcej suwów, więc jakby jest więcej mocy wytwarzanej, to jednak moc jest ich właściwie identyczna. To jest tam dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery konie, dwadzieścia sześć, w zależności od rocznika, wszystko jedno. W każdym razie moc jest bardzo podobna. Jest tylko jedna rzecz, która je różni. Jest nią zużycie paliwa. O ile Maluch jest w stanie bez problemu zejść na sześć litrów na sto kilometrów, o tyle w Trabancie wynik sześć litrów na sto kilometrów jest to marzenie ściętej głowy i Trabant regularnie pali osiem dziewięć litrów mieszanki benzynowo-olejowej, no bo to nie jest, to jest dwusuw, więc chodzi na mieszance paliwa z olejem. W Maluchu szóstka, w Trabancie nawet dziewiątka. W tamtych czasach to była ogromna różnica, bo paliwo było bardzo drogie i było przez długi czas na kartki, więc posiadanie Malucha pozwalało zajechać dalej niż posiadanie Trabanta, więc w kategorii silnika, jak bardzo bym nie lubił dźwięku dwusuwa i tego, jak on ładnie dymi i tak dalej, z punktu widzenia samego założenia tego, że silnik służy do tego, żeby ekonomicznie napędzać samochód, wygrywa znowu Maluch. Jakby ktoś był ciekaw, to w Maluchu silnik jest umieszczony wzdłużnie i widać to po tym, że tutaj ta pokrywa jest wzdłużnie, bo pod nią są e, cylindry, rozrząd i tak dalej, to wszystko tam te rzeczy. No i wał napędowy wychodzi sobie tak, znaczy wał korbowy wychodzi tak w stronę skrzyni biegów, więc silnik jest umieszczony w Maluchu wzdłużnie. Zrobimy teraz porównanie dźwięku silników, uwaga. Także jeżeli chodzi o dźwięk silnika, to ja nie wiem, gdzie przyznać punkt, bo Maluch ma taki fajny basowy dźwięk, taka trochę wyścigówka albo rajdówka w tamtych czasach bardziej, taki brrrr. A Trabant ma ten słodki dźwięk takiego sympatycznego pierdzenia, też jest fajny. Więc ja w nich w obydwu widzę urok, więc przyznaję im po jednym punkcie w tej kategorii i Maluchowi, i Trabantowi. A teraz bagażniki. Bagażnik Malucha to jest niezła skucha. Wrzucam do niego bombę i on wybucha. Nie no dobra, tak naprawdę to nie. Ale uwaga, teraz będzie pokaz pojemności bagażnika w Maluchu. Proszę bardzo. A teraz bagażnik Trabanta. Ja wiem, że już był jeden jeden Trabant, ale tamten był inny. No tak, co muszę powiedzieć? Że z tego jednego punkta, który mam do rozdysponowania za kategorię bagażnik, dwa punkty dostaje Trabant, więc teraz sytuacja na tablicy wyników jest następująca.
Niestety muszę jeszcze przyznać jeden punkt za nadwozie tych samochodów. Nawet nie za projekt, bo oczywiście, że Maluch ze swoim projektem nowoczesnym, ładnym jest sto razy lepszy niż Trabant, ale to jest rzecz gustu. To nie o to chodzi. Tu chodzi o to, że Maluch ma nadwozie całkowicie stalowe, które jest po pierwsze względnie bezpieczne jak na y, tamte lata, a po drugie było dosyć trwałe. Oczywiście Maluch też złośliwie rdzewiał i moim ulubionym elementem rdzewiejącym w Maluchu są mocowania resora z przodu poprzecznego, bo to są takie kostki metalowe, które tam są pod spodem, pod podłogą, one gniją, ten resor się rusza, cały przód, tył, lewo, prawo, dramat to jest ogólnie. Ale nic nie jest takim dramatem jak złośliwy, podstępny Trabant z duroplastu, który zewnętrzne panele ma właśnie z tej prasowanej bawełnotektury, ale całość jest rozpostarta na stalowym szkielecie, który gnije, koroduje i my tego nie widzimy. I Trabant przechodzi cały rdzą, tam ta jaskółka z tyłu koroduje, podłoga i tak dalej, elementy. Składa się jak domek z kart, a tego nie widać. Więc w porównaniu nadwozi punkt dostaje Maluch. Dobrze, teraz będzie część jeżdżona, porównanie jazdy. Najpierw zaczniemy sobie od Malucha. Malucha się odpala za pomocą rozrusznika, który jest obsługiwany linką w podłodze. I cyk, działa, proszę bardzo, pięknie. Światełka włączyłem, chociaż nie powinienem, bo jest na prądnicy i rozładowuje akumulator, jak są światła. No i teraz, o, jedyneczka, ręczny i jedziemy. Maluch dość dobrze idzie po wertepach, ma e, spory prześwit. E, Maluch nie bardzo lubi, żeby mu wrzucać wcześnie biegi. Lubi, żeby te biegi trochę opóźnić, trochę go pokręcić, więc tak naprawdę trójka przy czterdziestu to jest kompletne minimum. Maluch na cytrynkach nie hamuje, albo hamuje beznadziejnie, byle jak słabo, nędznie i do kitu. Także no tutaj szału, jeżeli o to chodzi, to nie ma. Natomiast jedzie no nieporównanie płynniej niż Trabant. Jest to jazda tak naprawdę normalnym samochodem, bardzo ciasnym, strasznie niewygodnym w tej postaci, bo to jest ta długa dźwignia biegów, więc to jest dramat, jeżeli chodzi o obsługę, ale nadal jest to normalny samochód. Nawet tak naprawdę dynamika malucha w normalnym ruchu codziennym, ulicznym jest kompletnie wystarczająca. Ma oczywiście tylko cztery biegi i realnie jedzie, nie wiem, dziewięćdziesiąt na godzinę, może maks. E, teoretycznie sto pięć z fabryki, ale to szaleństwo jakieś. E, ale w normalnym ruchu ulicznym, gdzie się jedzie do sześćdziesięciu na godzinę, jazda maluchem nie jest żadnym problemem. Natomiast jest tak, że inni kierowcy się wkurzają na to, jak ktoś jedzie maluchem, się po prostu denerwują niepotrzebnie i, i zaczynają być agresywni, że ktoś śmie jechać maluchem. Kolejną rzeczą, którą trzeba pamiętać, jest to, że do włączenia jedynki w maluchu trzeba go kompletnie zatrzymać. W Trabancie teoretycznie też, bo też nie jest synchronizowana jedynka, ale w Trabancie jakoś te biegi wchodzą e, lepiej i łatwiej. E, znaczy mówię o pierwszym biegu, bo oczywiście pozostałe no to trzeba już tam mocno umieć. E, gdybym musiał jeździć na co dzień maluchem i Trabantem, a jeździłem na co dzień maluchem i Trabantem, To wybrałbym bez wahania Malucha, no głównie dlatego po prostu, że on jeździ normalniej, jeździ płynniej, jest cichszy, nie ma takich wibracji. No i chociaż jest głośny, to jednak to, że silnik jest tam daleko gdzieś z tyłu, e, robi znaczną różnicę i jest tak, że jest głośny, ale nie jest aż tak głośny jak Trabant. E, też chyba mi się wydaje, że dwusuw jest cichszy niż... E, też chyba jest tak, że czterosuw jest po prostu cichszy niż dwusuw, e, albo może ma mniej denerwujący dźwięk. Także pomijając mm, tutaj ten element, że kierownica jest za duża, za, za długa jest dźwignia i po prostu jest za mało miejsca dla mnie i z czym się strasznie męczę, to jednak po prostu maluchem się fajnie jedzie. To jest taki typowo dobry, włoski, stary samochód, gdzie wszystko jest ze sobą w porządku, złożone do kupy i jest w tym jakieś inżynieryjne przemyślenie, a nawet powiedziałbym, że w tym jest jakiś inżynieryjny przebłysk geniuszu. Trabant jest nieporównanie bardziej prymitywny i wymaga więcej uwagi od kierowcy, to zanim jeszcze odpalę, to już to wiem, bo chociażby te biegi tutaj o tym świadczą, o y, ta dźwignia, gdzie biegi się wrzuca tak, że y, raz do dołu, raz do góry i potem do siebie i przed siebie. To jest dziwne, no ale spróbujmy w takim razie, nie wymiękajmy, tylko lećmy Trabantem. O, poszedł, dobra. Teraz światła. O. I jedyneczka. Zapaszek jest wspaniały. W Trabancie trzeba pamiętać o tym, żeby otwierać kranik, bo właśnie się zatrzymałem, bo mi się skończyło paliwo i zapomniałem go otworzyć. Dobrze, e, opanowałem temat kranika. Zapomniałem o nim po prostu. Przypomniałem sobie trochę po niewczasie. Jedziemy. Nie każdy umie te biegi wrzucać w Trabancie, to wymaga trochę e, wprawy i wiedzenia, co się robi. E, Trabant jest żwawy, ale mam takie wrażenie, jadąc nim, jakby on się miał za chwilę rozlecieć, jakby za chwilę miałaby nastąpić jakaś straszliwa, straszliwa, potworna awaria. I zresztą mój Trabant, którego miałem też sześćset jeden dwusuw, zachowywał się bardzo podobnie. E, trzeba też mocno pamiętać o tym, że Trabant bardzo nie lubi hamowania silnikiem i za każdym razem, jak odpuszczamy gaz, trzeba mu wcisnąć sprzęgło, chyba że jedziemy na czwartym biegu, wtedy jest wolne koło i wtedy on się automatycznie sam toczy i sam rozsprzęgla. Ehm, tak naprawdę zmienianie tutaj biegów przy kierownicy jest o wiele lepsze niż w maluchu. Gdyby maluch miał tutaj dźwignię, to już byłoby naprawdę rozum i godność człowieka. No ale nie ma, więc Trabant zyskuje punkt w tej kategorii. Znaczy nie za całą jazdę, ale tak może powiedzmy pół punktu za tę dźwignię biegów. No i mam czterdzieści na godzinę i w sumie mógłbym rzucić czwórkę, ale nie chcę. Trabant się troszkę dławi delikatnie, no ale jedzie, no.
Tak jak maluchem jechałem zrelaksowany, tak Trabantem jadę zdenerwowany, że zaraz coś się stanie, że zaraz coś zepsuje, że zaraz coś wybuchnie. Ten samochód po pierwsze zmusza mnie do siedzenia w bardzo dziwnej i nietypowej pozycji, takiej poskręcanej, gdzie mam wrażenie takiej tymczasowości, że jadę bardzo krótko, bo w tej pozycji się nie da długo wytrzymać, więc mam wrażenie, jakbym jechał tym tylko na chwileczkę, przez chwilkę. Ale tak jak niektórzy mówią, Trabant jest bardziej sportowy niż Maluch. Wyżej się wkręca, można nim bardziej cisnąć, można nim bardziej napadać na zakręty, jednak podobno e, jego trakcja i ogólnie warunki jezdne w zakrętach są, są lepsze niż Malucha. Także może jakaś tam ta nutka sportowości w tym Trabancie jest, e, ale głęboko ukryta. I to już wszystko w porównaniu Malucha z Trabantem. Mam nadzieję, że odpowiedziałem Wam ostatecznie i rozwiałem wszystkie wątpliwości na temat tego, czy lepszy jest Maluch, czy lepszy jest Trabant. Powiem uczciwie, że wynik tego porównania trochę mnie zaskoczył, no bo e, leciutko wygrał Maluch, leć, delikatnie, naciągane, ale jak byłem młodszy i miałem i dwa Maluchy i Trabanta, to zawsze sądziłem, że Maluch jest szokująco lepszy od Trabanta. Tak szokująco lepszy od niego jest tylko w przyjemności z jazdy, a cała reszta jest albo mocno porównywalna, albo nawet na korzyść produktu z N R D. I to już wszystko na dzisiaj. Sklep kropka zlomnik kropka p l. Wejdźcie sobie i nabywajcie mój doradnik kupywacza samochody używane i zabytkowe. To już wszystko. Złomnik, nara, cześć.